Witajcie, z tej strony plajerstudio i to jest już drugi odcinek z poradników do Gimpa. W dzisiejszym poradniku zajmiemy się, jak temat wskazuje, powiększaniem biustu. Wklejamy bądź wczytujemy nasz obraz poprzez pliki otwórz. Nie mam go skopiowanego, więc po prostu wkleję. Tu jak widzicie jest mm, przeróbka już gotowa, tak? Widać różnicę pomiędzy przerobieniem i przed. Teraz zajmiemy się tym nieprzerobionym, żeby wam pokazać, jak to działa. Powiększamy y, na biust tak, żeby się nie rozpikselizował, żebyśmy widzieli dobrze. Zaznacz-, zaznaczeniem zaznaczamy miejsce docelowe, w którym będziemy powiększać. Nie musi być aż dokładnie bardzo, żebyśmy mogli po prostu powiększyć. Musi być, zostawić musimy krawędzie. Następnie wchodzimy w filtry, zniekształcenie, deformowanie. Gdy już to zrobimy, wyświetli nam się takie okno, żeby było widać. Klikamy rozrost i w promieniu deformacji zaznaczamy, znaczy to jest tak jakby wielkość tym, czym będziemy powiększać, tak? Więc to zależy od obrazka. Ja tak sobie wezmę, zostawię w sumie dwadzieścia, a stopień deformacji bierzemy między pięć setnych a dziesięć setnych. Gdy już to weźmiemy, zaznaczamy dwuliniowy, który już tu mamy zaznaczony i w tym obrazku tutaj powiększamy biust. Działa to na tej zasadzie, że mm, po prostu się powiększa, tak, biust i to bardzo dobrze jest widać w efekcie końcowym. Pamiętajcie, że trzeba uważać, żeby y, nie rozpikselizować dłoni lub czegoś, żeby po prostu nie było widać y, powiększenia. No i to już jest efekt końcowy. Tutaj bardzo mało pomniejszyłem, ale myślę, że widać. Tak samo było z tymi, tylko jak widać tu trochę niedokładnie było zrobione przeze mnie. To było wcześniej na fanpage'a wrzucane mojego, którego serdecznie zapraszam do zobaczenia. Zobaczycie tam moje inne obrazki i może was coś zainspiruje. No ja się z wami żegnam, bo to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.